Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. A w dzisiejszym odcinku z drogi do Gargantuan Peta wszystkie gemy, które udało mi się uzbierać, zainwestujemy w Titaniki. Tak, po tak długim czasie w końcu się zdecydowałem, jednak tak inflacja postępuje, że musimy je zainwestować. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie tutaj łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. Jak widzicie, widzowie, miałem ponad sto dziesięć bilionów, aktualnie już zainwestowałem i udało mi się kupić dwa Titaniki. Mamy dokładnie Titanic Lobsterkera oraz Titanic Teacher Cata. No i zostało mi jeszcze ponad osiemdziesiąt bilionów, które też zainwestuję w Titaniki. Najgorsze jest to, że boję się, że niebawem nastąpi deflacja. Tak, niebawem nastąpi deflacja. Ja coś czuję, że te Titaniki niedługo spadną. I drowerku jak to drowerku, on w ostatniej chwili jak zwykle inwestuje, a potem będzie tracił. Zobaczymy, jak to będzie. Póki co jest godzina piętnasta zero zero, mamy wtorek. Zobaczymy, jak to wszystko się odmieni za parę dni. Bo tak naprawdę w dzisiejszym odcinku totalnie nie mam na czym zarabiać. Jedyne co, to kupywać Titaniki tanio, sprzedawać drożej. To jest jedyne, co mogę zrobić. Albo po prostu trzymać Titaniki. No bo boostów nie kupimy, bo już są tak drogie, że się nie opłaca. dwieście pięćdziesiąt milionów jeden boost, czajcie to. Tak samo chest breakery. Jeden chest breaker chodzi sto dwadzieścia milionów, a ten ulepszony cztery ponad biliony. No ciężko jest na czymkolwiek w tym update'cie zarabiać. Moim zdaniem no Preston popsuł całkowicie ekonomię. Wszystkie Titaniki lecą w trzy iks cenę. Czajcie to, z sześciu bilionów zaraz będą kosztowały osiemnaście bilionów. Także bardzo ciężki update i bardzo ciężko teraz mamy w drodze o Gargantuan Peta. No i dobra, nie będę wam już tutaj przedłużał, widzowie, słyszymy się, jak coś tutaj wykombinuję i coś porobimy. I dobra, mamy drugą w nocy, widzowie, jest środa i mała aktualizacja mojego teamu. Jak widzicie, z konta było mi sto jedenaście bilionów gemów. Tak, tyle gemów zainwestowałem w Titaniki. I powiem tak, żałuję, widzowie, bardzo żałuję, gigantycznie żałuję, że nie zainwestowałem, no prawie, że Huge'a jeszcze trafiłem, że nie zainwestowałem wcześniej, jak Titaniki chodziły po sześć bilionów, po siedem, po osiem, po dziewięć, ale totalnie się nie spodziewałem, że Preston zniszczy tą ekonomię już do końca, bo ta ekonomia została zniszczona. Zgadnijcie, widzowie, ile na ten moment, kiedy nagrywam, przypomnę, jest środa druga w nocy, kosztują gargantuany. Jeszcze dwa tygodnie temu kosztowały sto piętnaście bilionów najtańszy gargantuan. Uwaga, widzowie, zaskoczę was i wam powiem dokładne ceny. Zacznijmy sobie po kolei. O, i właśnie teraz Kosmik się aktualizuje przy okazji, więc poznamy ceny moich nowych Titaników, za ile kupiłem, ile są teraz warte, ale uwaga, Gargantuan Santa Puffs, przypomnę, dwa tygodnie temu sto piętnaście milionów, teraz trzysta bilionów, trzykrotnie poszły Gargantuany w górę, ale to nie koniec, widzowie, to nie koniec. Matrioszka również trzysta, Jurassic Dragon też trzysta, Dot Matrix trzysta dwadzieścia i lecimy dalej, Kaiju trzysta pięćdziesiąt milionów, Googly Agony czterysta pięć bilionów, a dostaje na spokojnie czterysta pięćdziesiąt oraz Hypnotic Kitsune czterysta pięćdziesiąt, a dostaje nawet chyba troszeczkę więcej. Czaicie to? Gargantuany po pięćset bilionów. Jeszcze mamy Reapera i tego nowego Gargantuana, których jeszcze cen nie mamy dokładnych, ale myślę, że pięćset bilionów na spokojnie ponad dostają.
Więc nie wiem, widzowie, co ja mam sądzić. W tej drodze do Gargantuana ja nie wiem, czy się po prostu nie poddam. Preston zniszczył ekonomię. Teraz opening nawet jakkolwiek bym chciał nagrać, to się nie opłaca, bo no widzowie, jajka dwieście milionów kosztują, czajcie to? Trzykrotność tego, co było. Trzykrotność. Wszystko tak poszybowało. No ja te gemy wszystkie, które miałem, widzowie, pamiętacie, siedemdziesiąt B, wcześniej kupiłem sobie na luzie dziesięć Titaników, a nawet dwanaście, plus jeszcze mi gemów przybyło, więc mogłem na spokojnie kupić sobie, no nie wiem, powiedzmy widzowie, nie wiem, czternaście piętnaście Titaników, to teraz dzisiaj kupiłem ledwo, ale to ledwo osiem i to jeszcze od znajomych, bo dali mi w dobrych cenach, więc widzowie, co ja dzisiaj kupiłem? Jednego Titanic Grinch Cata, dwa Titanic Love Cirkery, jednego Titanic Googly Blubfisha, Titanic Corgiego mamy również, Popcata, który jest cudowny, Teacher Kacik i czy coś jeszcze, widzowie, jeszcze jeden powinien tutaj być, uwaga, jest, Delfin. No i widzowie, na te wszystkie Titaniki wydałem sto jedenaście bilionów gemów. Aktualnie Kosmik się odświeża, w tym momencie jest druga w nocy, więc myślę, że za pięć minut się odświeży i powiem wam, ile zarobiłem w ciągu paru godzin, nic totalnie nie robiąc, przez to, że inflacja cały czas rośnie. I okej, aktualizacja była, tylko jednego Titanica nie było, więc przyznajmy tutaj dwa trzy biliony, więc widzowie, obecnie w ciągu paru godzin nic nie robienia, aktualnie te wszystkie Titaniki za mną podrosły o dwadzieścia trzy do dwudziestu pięciu bilionów, czajcie to? osiem Titaników poleciało o dwadzieścia, prawie pięć bilionów. To jest niesamowite, co w tej grze się teraz dzieje, czajcie to? Więc pomyślcie sobie, jak ja bym te Titaniki faktycznie kupił, nie wiem, tydzień temu, półtorej tygodnia temu, wydałbym wtedy powiedzmy sto bilionów, teraz bym miał dwieście ponad. Nie, ja nawet nie wiem, co się dzieje. Najgorsze jest teraz to, że jeżeli będzie inflacja, to ja nie wiem, czy się cieszyć, czy tu płakać, bo zainwestowałem wszystkie moje gemy w Titaniki. Więc jak teraz te Titaniki zaczną potężnie spadać, no to automatycznie znowu tracę value. No ale wolałem w nie zainwestować, no bo chyba się na deflację tutaj nie zapowiada, tylko cały czas Titaniki będą leciały w górę. Aż w końcu ta gra upadnie, widzowie, no bo nie wiem. Wątpię, że gracze free to play pozwolą sobie zrobić jakikolwiek opening i płacić za jedno jajko dwieście milionów. Na Titanica już praktycznie no, graczy free to play nie stać, no bo teraz najtańszy Titanic kosztuje piętnaście bilionów, a widzowie, zapomniałbym dodać, wszystkie te Titaniki obecnie są warte sto trzydzieści cztery biliony, no nawet sto trzydzieści pięć sześć szczerze mówiąc, ale dostają jeszcze overprice, więc dołóżmy tutaj osiem bilionów i widzowie, aktualnie wychodzi sto czterdzieści dwa do stu czterdziestu czterech, bo bilion to jest minimum, jakie dostają overprice'a, nawet do dwóch bilionów. Więc no, tak szczerze, dzisiaj sobie zrobiłem kilkadziesiąt bilionów totalnie nic nie robiąc, więc ciekawie, ciekawie, przypomnę, jest środa, druga w nocy, zobaczymy, co się wydarzy jutro. Póki co ja nic nie robię, zostawiam te Titaniki i czekam. No i witam was, widzowie, mamy czwartek, godzina szesnasta trzydzieści dwa i jak widzicie, gemy przybywają. Co się dzieje? Znowu ekonomia się zmienia. Jak wcześniej była ciągle inflacja, Titaniki wzrosły o prawie dwudziestu bilionów, No to dzisiaj, widzowie, mamy deflację. Czajcie, te Titaniki chodziły po dwadzieścia B, ja je teraz za czternaście i pół biliona selam. Zresztą jak dokładnie widzicie, za takie ceny wystawiam Titaniki. Naprawdę znowu to się dzieje. Znowu idzie inflacja, deflacja, inflacja, deflacja. Rynek cen tutaj się totalnie bawi, ale ogólnie powiem wam tak, nie narzekam. Zainwestowałem sto jedenaście bilionów gemów i tak zarobię sobie tutaj dwadzieścia B. I teraz, widzowie, wyjścia są dwa tak naprawdę. Kolejny Titanic zszedł elegancko. Jakie są dwa wyjścia? Bardzo, bardzo proste. Wszystko będzie teraz się normowało i każdy Titanic będzie chodził prawdopodobnie po około dziesięć bilionów. To jest pierwsza opcja, że cała ekonomia się unormalizuje i Titaniki będą chodziły mniej więcej dziesięć B, albo jest to po prostu chwilowa panika i wszyscy wystawiają poniżej pięciu B na przykład Titaniki, a potem znowu będą wystawiane po dwadzieścia bilionów. Zobaczymy. I na razie będę trzymał wszystko w gemach, jak znowu wszystko będzie rosło, no to zainwestuję znowu w Titaniki. Taka szybka dogrywka, bo teraz akurat mam live'a. No i ogólnie wszystkie Titaniki sprzedane. Ogólnie, widzowie, zarobiłem na nich szesnaście bilionów. Wiecie co? No nie narzekam. Było wczoraj lepiej, bo wczoraj zarobiłem ponad trzydzieści B, ale nagle przyszła ta deflacja. Ale nie ma co tutaj płakać, bo i tak jestem na plus. I witam was bardzo cieplutko, mamy piątek, godzina po północy. No i widzowie, co się wydarzyło, co się stanęło? No ja powiem tak, bardzo źle się stało, bardzo, to bardzo źle się stało, bo Titaniki selałem za czternaście i pół biliona, a aktualnie już ludzie kupują powyżej rapu, czyli powyżej osiemnastu bilionów, więc tak naprawdę dzisiaj prawdopodobnie będę chciał jeszcze kupić Titaniki, ale raczej nie uda mi się kupić za czternaście i pół, czyli tyle ile salałem, tylko pewnie będę kupował po osiemnaście i pół, czyli jak sobie widzowie przeliczycie, stracę na dzisiejszym odcinku trzydzieści bilionów, czajcie to trzydzieści bilionów, nie no dobra, strasznie mnie to boli, no ale trudno, no, spodziewałem się, że może być albo duża deflacja, albo zaraz inflacja, no niestety, duża strata, zaryzykowałem, no i teraz tak naprawdę mogę mieć tylko żal do siebie. W międzyczasie wejdźmy sobie do mailboxa i podziękujmy tutaj osobom, które się nam dołożyły do serii. Jest to Orlik, bardzo dziękuję ci tutaj za siedemset milionów gemów, parę huge petów, jeszcze tutaj gemiki. Yo, Orlik jak sypnął to potężnie. Niszczyciel wysyła huge'a, haker daje piętnaście milionów, pozdro chłopaki. Kuba daje huge snowflake'a, Tururkach daje dwieście dwa miliony, bardzo dziękuję i jeszcze huge peta, mega doceniam chłopaki. Nawet nie wiecie, jak teraz mi się te gemy przydadzą, naprawdę w tym momencie chyba najbardziej. Okej, tu już są po prostu jakieś takie rzeczy, okej, dobra, dobra, wszystko już rozumiem. Bardzo dziękuję wszystkim tutaj i pozdrawiam cieplutko. A teraz co? Jest północ, prawdopodobnie będę siedział do czwartej albo piątej rano, żeby kupić sobie Titaniki. Także widzowie, życzcie mi powodzenia. Nie no, ogólnie widzowie, żartowałem. Powiem szczerze, teraz kupiłem jeszcze jednego Titanica, Nexisz mi kupił, a przez pięć ostatnich godzin tradowałem cały czas, od godziny dwudziestej aż do teraz tak naprawdę. No to prawie, że pięć godzin.
No i tak, ogólnie ile jestem na minus, jak sobie tak szybko liczyłem, widzowie, no to aktualnie jestem na pewno na minus dwadzieścia dwadzieścia pięć bilionów, może nawet do tych trzydziestu bilionów dzisiaj, ale udało mi się kupić nowe Titaniki. Niestety są one gorsze, najbardziej żałuję Popcata, który bardzo dużo rośnie w cenie, bo miałem Popcata, sprzedałem go tak tanio, że nawet wam, widzowie, nie będę mówił. No dobra, pokażę wam, ale proszę nie śmiejcie się ze mnie, uwaga, patrzcie to, jak tanio sprzedałem Popcata. Czajcie to, za niecałe dwadzieścia dwa biliony, a on teraz dostaje ponad dwadzieścia sześć. Tu jak widzicie, tak jak mówiłem, czternaście i pół, czternaście i pół, no szkoda w ogóle gadać, widzowie, szkoda w ogóle o tym mówić dzisiaj. No ale dobra. Co teraz udało mi się kupić? No to tak, kupiłem jednego Titanic Sockata, trafiłem okazję, elegancko kupiony. On ma rap prawie dwadzieścia bilionów. Kupiłem Nyan Cata przed sekundką właśnie, Obsidian Dragona, Hydra Axolotle kupiłem, Gingerbread Cata kupiłem, jak widzicie. Co mamy? Leprechaun Doga w wersji Golden, razy dwa, plus jednego normal i tak naprawdę czy to wszystko? Tak, to wszystko. Takie, widzowie, osiem Titaników udało mi się kupić teraz za około sto trzydzieści pięć do stu czterdziestu bilionów. Nawet nie wiem, ile wydałem, tak naprawdę nie mam bladego pojęcia. No dobra, ogólnie wydałem sto czterdzieści bilionów, lekko nawet ponad, ale zaokrąglimy sto czterdzieści bilionów, więc no. Tak to wygląda, widzowie, tak to wygląda, dzisiaj jestem dużo na minus, ale czy będę płakał? Ogólnie nie będę płakał. Mam jakieś tam Titaniki, więc trzymam wszystko teraz w Titanikach i teraz już na sztuczną deflację nie nabiorę się. No chyba że faktycznie Preston doda w update'cie coś typu, nie wiem, potrzebne są gemy, no to wtedy akurat może będzie realna deflacja. Póki co trzymamy te Titaniki, je zostawiamy. I dzisiejszy odcinek taki może, nie wiem, nietypowy trochę, bo dzisiaj się zadziało dużo tak naprawdę. Tu była deflacja, inflacja, deflacja, inflacja, tutaj jakieś kupno sprzedaży, no dzisiaj dużo się działo tak naprawdę. Możemy już zakończyć. Na zakończenie zróbmy sobie konkurs, mianowicie rozdajmy dla trzech osób albo czterech osób po dwa trzy huge pety. Jeżeli chcecie wygrać, pamiętajcie obowiązkowo łapka w górę, subskrypcja oraz komentarz z waszym nickiem. I na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzców. A propos zwycięzców, na ekranie teraz macie ostatnich. Serdecznie mordeczki wam gratuluję i nagrody poleciały już do waszych mailboxów. No i póki co na dzisiaj to tyle. Czy będę próbował dalej zdobyć Gargantuana? Póki co będę próbował, ale zobaczymy, jak to pójdzie. Obecnie Gargantuany dostają ponad trzysta pięćdziesiąt bilionów, więc no, jest ciężko, ale się nie poddaję, więc dzięki jeszcze raz za oglądanie i do następnego, mój kolego. Trzymajcie się, popatki, elo elo, piu!